Mamy od roku 2006. Dziewczęta nasze odniosły już szereg sukcesów na arenie ogólnopolskiej i międzynarodowej. Zdobyły Mistrzostwo Świata Organizacji Salezjańskiej w 2012 roku w Krakowie.
Paulina Holańska. Również w Salosie od 2011 roku, też kilkakrotna mistrzynia Polski.
Smutku cień rozwiał się, wiary moc dał nam Bóg. Zaśpiewaj dziś, właśnie dziś, głęboki oddech, młode płuca weź. Na starcie stań, biegnij tam, gdzie
Oczywiście jak na powiatową rzadko się zdarza, żegnamy reprezentację, żegnamy, wysyłamy, delegujemy reprezentację Salosu do udziału w Mistrzostwach Świata. Myślę, że to jest taki parę rzeczy zrobić. Po pierwsze, chcemy im życzyć sukcesu i mam nadzieję, że dobrze będą reprezentować, bo zawsze jest reprezentowanie ziemi słupskiej, miasta. U nas też uprawia sport, jak się ten sport uprawia dobrze i z sukcesami. Do tego życzymy wszyscy. Myślę, że to jest też okazja, żeby na drogę parę zostawić upominków i mam...
To one będą się ubierać, ja tylko jeszcze parę słów w nawiązaniu do stadu, bo